Siema, tu Master Hyzio, witam was w 62. misji GTA San Andreas i w czwartej misji Triad, która się nazywa Z zimną krwią.
Damn, where I put it? Where the hell did I put it? Shit.
Hey, Holmes, you okay?
Yeah, Woozie left a message say I gotta go get Jizzy's phone after he made the call. Then I can ambush the meet and take down those baller pushers from Los Santos.
Hey, homie, you want me to roll with you?
Nah, this a one-man job. I gotta stay real low-key. I was thinking about welding some shit together and making me a silencer.
<laughs> You're fucking crazy, Holmes. You gotta get out of this ghetto mentality.
So what you thinking?
Let me show you. Check this out, Holmes. Here, take mine.
Where'd you get that?
Same place I bought my pants, Holmes. This is America.
Ameryka. Złóż wizytę Jizzy'emu w klubie Pleasure Domes. This is America. We are living in America. America is wunderbar. We are living in America. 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 No i też przeglądnąłem, no i jest też wersja angielska. Tylko że Till śpiewa inny tekst. Tam jest Do you love me? No I don't. Ale obydwie wersje są lepsze. I w drugiej zwrotce to tam jest też pod końcówce Fuck you is the magic word. Prawda, świetne przetłumaczenie tego na angielski. Bo jak słucham Rammsteina, jak Till śpiewa po angielsku, to czuję się tak, jakbym słuchał Tilla śpiewającego po niemiecku. Na przykład tak jak Stripped, czy właściwie w Ameryka tej wersji po angielsku. Z czego chyba nie wiem, na singlu to jest? Na tym singlu Ameryka? Zresztą nie wiem. Ale ciekawe wersje są.
Musik kommt aus dem Weißen Haus. Und vor Paris steht Mickey Mouse.
Jizzy doesn't want to be disturbed.
Wejdź do klubu przez szklany dach. Okej. CJ, musiałeś. Na twoim miejscu Tommy Vercetti by zrobił fikołka. <laughs> O. Wślizgnij się do Jizzy'ego, musisz zdobyć ten numer. O. To chyba jedyny raz, gdzie możemy wejść do klubu Jizzy'ego. Więc warto zrobić sobie parę fotek, żeby pamiętać to miejsce później. Ja też jestem fotografem. <laughs> Nie ja, tylko CJ. Ma aparat. Sobie cyknie zdjęcie jakieś. Dobra. Kaje Jizzy, tu je.
Give me some room. Give me some room, bitch!
Hej, Jizzy, grzeczniej do kobiet.
It's that time of the week again. Your provider is about to make that special call. If I think for a moment that one of you hoes is hustling me,
You better make a bigger cut this week, Jizz. We running low, honey.
shut up, bitch. I'm handling business.
Don't you even raise your voice at me, asshole!
Nah, shut up, bitch.
<gasps>
You funky ass.
What a dick!
Hey, Jizzy, I need to holler at you.
Well, talk then, friend. I mean, that's all we ever do. Kind word here, a wise saying there. Shit, I'm a walking book of proverbs.
No, you fucked up.
Come on, man.
Hey, I get it wrong, you know? I'm imperfect, you know, like, hey, not a kind man, not a wise man, you know, not a smart man, but dear Lord, I tried.
No, you fucked up when you trusted me, player.
Come on, baby.
Ass selling. Yay pushing. Piece of shit trash.
Oh, Lord. What y'all waiting on, huh? Somebody cap this nigga, man.
Jizzy ucieka, złap go.
You wanna go last, fool?
Dobra, spadamy stąd. Jizzy ucieka z telefonem, złap go. CJ, wsiadaj do tego auta, nie tak stoisz jakbyś czekał na coś, kurwa. Legend była Enable.
Hey, I thought we was friends.
No, we are not friends.
You're blowing your chance to be a player. Oh, shit. We can talk about this, homie.
Get out the ride. Welcome to
Time to say goodbye, Jizzy. Zabierz teraz telefon. Podniosłeś telefon.
Hey, Caesar.
Hey, dude, what's up?
I need you to meet me at Pier 69. We gonna take down the Loco Syndicate.
Okay, Holmes, you need some backup?
Nah, man, I got it covered.
No, fuck yeah, proszę państwa. Misja wykonana, dostajemy 12 tysięcy dolarów, szacunek plus.
I zmietliśmy ze świata jednego członka syndykatu Loco, Jizzy'ego. Jak widać, ta broń M4 jest przydatna. I też pokażę może, gdzie to się znajduje. Bo tutaj jest ukryta lokalizacja tej broni. A to trzeba się pochodzić. Cezar, kurwa, nie teraz! Przecież musimy zaplanować napad na Pier 69. PR. Dobra, jeszcze trochę podbiegniemy. Wiem, że to był chyba... Tak, to jest ten domek. Trzeci od lewej. Trzeci od lewej tutaj w San Fierro. I to jest ta M4 nasza. Zajebista broń. Tą bronią właśnie pokonaliśmy Jizzy'ego. Czyli zabiliśmy go. Okej. <clears throat> Więc to było tyle. No to nara.